No i co, negusy? Wy też. Nie śmiej się, do ciebie też mówię. To jest właśnie tak w Polsce. Wykpić, wydrwić, wyśmiać. No proszę, proszę, dalej. O, ha, ha. Super. Ja nie wiem, czy oglądaliście Olimpiadę. Ktoś oglądał, czy nie? Polaków oglądaliście tak, czy nie? Tak, czy nie?
Tak.
Tak. Tak, to krótko oglądaliście. I to mnie boli do dzisiaj. Niecałe trzy tygodnie, miesiąc temu. I już wszyscy zapomnieli. Już! Wszyscy się śmieją, ale nikt nie wyciąga wniosków. I to jest dramat. Siedzicie, a świat ucieka. A ja jeszcze stoję przy okazji. Nie, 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 coś z tym trzeba zrobić. To jest jak ta Sylwia chyba Bogacka, tak? Ona strzeliła, ona strzeliła z dziesięciu metrów do główki od szpilki. Mój kolega e, Masyna Krawca, to też robiłem. Jak strzeliłem, on trzymał tak szpilkę, to tu dostał. Z pięciu metrów. To nie jest łatwe. No ale myślę, jak ona zdobyła, mówię, pierwszy dzień i srebrny medal. Ja mówię, no jest! No jestem taki, szczera taka dupa jestem, mówię. Aż mówię, aż mi takie ciary przeszły, mówię, jest super. Rozwiązał się worek z medalami. Rozwią- rozwiązał się. I drugiego dnia się rozwiązał, i trzeciego się rozwiązał worek z medalami. Worek się kurwa rozwiązał. Woreczek się rozwiązał. Tam woreczek. Worunio. Wo, worunio, niuniusiuś. Taka kurwa sakiewuncia. Worek. A z, ja poryczałem się, ja na przykład ja czekam na takie momenty, jak ten Angol tam coś, ten Majewski i, i ten, i ten przed, przed mikrofon mówi, ja mam już łzy w oczach, tamten też. Razem ryczymy. A ten mówi, Tomasz Majewski, medal gold, Jaryk. Potem ten Adrian Zieliński, medal gold. Rano włączyłem telewizję, Amber Gold. I komplet. Nie, to ja mówię, coś z tym trzeba zrobić. Jak ja widziałem, bo albo udział, albo rywalizacja. To jest jedno z dwóch. Bo jeżeli na przykład udział, to super. To tak jak mi się Radwańska podobała, to rzadko kto. Super. Singiel, no mówię tak, singiel, no druga rakieta świata, no. No, no. Nie, ale fajnie tego, wszystko tego. Wszystko fajnie. pięćdziesiąt minut, także dobrze, że krótko i tak. Natomiast, no, komentator też mówi, ja też tak myślę, że teraz będzie debel, tak? Bo w deblu, siostry. No, jak zobaczyłem, jak wchodzą, mówię, takie kiecunie.
Ja patrzę, ta Ameryk, Amerykanka tak wyżej tak siatki, le, le, le tam, lekko tam głowa i wychodziła za siatkę, taka jakaś nabita, pękata. Ta druga też jakiś taki, no kobieta też, no. Z wyglądu i no i jak fu, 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 fu. Ale mówię, przynajmniej nasze tak ślicznie wyglądały, że na tym się zatrzymały po prostu. No ale komentator mówi tak, że jeszcze będzie mixt, bo druga rakieta świata zagra z dziewiątą rakietą debla, czyli Matkowski. Yy, ksywka Matka. I matka wyszła z siostrą. Siostra Agnieszka i matka. I ja widzę tak, wyglądali uroczo. Ten Huey tam coś wie, tak patrzy. Ta Stosur. Widać, niby z Australii, a niemiecki charakter widać. Mówię, zatłuczę tych naszych. Ale co? Matkowski tak. On jest taki lekki nerw i tak. Puk, puk, puk. Fuh, siatka, nie szkodzi. Ha. Piątka. Agnieszka urocza. Kiecunia jak Marilyn Monroe, tylko tak. On tylko tak patrzył, czy coś widać, kurka. Super. Potem przerwa, przegrany set, przerwa. Winko białe, tego, grill. Rozmowa, pogaduszka tego, w, który, w którym miejsce kortów, super umówieni. Bęc, fu, siatka, fu, siatka, przegrany drugi set, do widzenia. Pięknie było. Prawdziwy udział, naprawdę prawdziwy udział. Ale ja mówię teraz tak, dlaczego powiedziałem nygusy? Bo nie siedźmy tak dalej. Cztery lata to jest i dużo, i mało. Ja byłem tydzień później na, na W F-ie. Mówię, chciałbym coś tu, nie wiem, na olimpiadę do Rio czy coś. A on mówi, co pan robi? Ja mówię, no wszystko mogę zrobić. Mówi, tam widzę, rzucają oszczepem, to może oszczepem, co ja, kamieniami nie rzucałem? Znam, technika jest prosta, rzucić, tak? Więc dali mi taki jakiś, no nieduży taki, powiedzieli, że to taki do treningów. Taki króciutki taki ten. Tylko patrzyłem, czy się wbija, bo to mówię, jak przerzucę, to żeby tylko mi zmierzyli, bo jak się poślizgnie, to potem co mierzyć? No i tak wziąłem ten oszczepik, no bo on taki był nieduży i tak mówię, co dziesięć metrów, co ja nie znam tego? No to już, mówi, tam linię mi narysowali, bęc. Raz, dwa, trzy, cztery, ja, Jezus, ale ja. Wyciągali mnie potem przez, no, półtorej godziny. Dobrze, że w kość nie poszło, ale potem to... To po tygodniu mówię tak, jednak oszczep nie, bo to za ostre dla mnie narzędzie. Jednak młot, młot. Też prosta technika, bo młot to nie jest młot, to jest kula na drucie po prostu. To też były takie zabawki kiedyś. No to mówię tak, niech pan spróbuje. No to czy pan wie jak? Pff, duża swoboda. Trzy razy rozbujać, potem nad głową raz, dwa i całym ciałem trzy razy. Ja mówię, tylko niech mi pan powie, kiedy puścić. Żebym w to otwarte trafił, a nie w siatę. Bo narobię dziury i będzie kłopot. A on mówi, tak, to ja panu krzyknę. No to ja raz, dwa, raz, dwa, całym ciałem trzy razy, pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz, on mówi, stop, ja się zatrzymałem, a tak kulami. Tak. Ach ty. Powiem wam, że miałem Miałem tak ściśnięty żołądek przez tydzień, że jak na przykład piłem kawę, to tylko połowa wchodziła, druga połówka i mi się już ulewała. Nie było miejsca po prostu. Nie wiem, myślałem, że może, że może jednak pójdę w ten, w pływanie też, bo pływanie jest fajne, bo to w pływaniu to na przykład jest tak na pięćdziesiąt, na sto, dwieście, czterysta. Jak już ktoś płynie pięćdziesiąt, to to czterysta nie dopłynie? No bez żartów. Więc tak, tu są cztery złota, tak? I to można jeszcze zdobyć tak, w tym e, żabka, kraul, grzbietowy, no i co tam jeszcze jest? Motylek. cztery złote, cztery razy cztery, szesnaście. Co? Sztafeta. No to chyba będziesz płynął ze mną. Sztafeta. A ćwiczysz coś w ogóle? Coś ćwiczysz? A jeżeli potem mi mówią, że tytuł w gazecie, dlaczego polscy pływacy sięgnęli dna? Bo za płytkie mamy baseny. Widzieliście tę otylkę? Hmm. Widzieliście? Hmm. Ale widzieliście? Hmm. Ta otylka. Nie no, radości przyniosła kiedyś. Płynęła, no płynęła. No. Motylkiem podobno. To bardziej wyglądało jak poprzednia faza, tam gąsienicą leciała. Tylko tak się bałem, że mówię, żeby tylko dopłynęła do końca, bo jak się utopi przy wszystkich, to będzie płacz. Nie wiem też, no tak mówię, piłkarstwo na olimpiadzie jest też takie, no to nie jest przecież Mistrzostwa Świata, tak? Więc mówię, może tam się załapie. No i rozmawiałem z Fornalikiem w zeszłym tygodniu. I on mówi, że no chętnie, chętnie, ale mówi, z taką głową do piłki to nie za bardzo. Ja mówię, o co chodzi? Mówi, no mało żelu trzyma. Chyba że z... miałem telefon wczoraj z Wisły. Może tam się zgodzę i razem z nimi popłynę. Bez żelu.